Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj po pierwsze unboxing, do którego już za chwilę przejdziemy, to jest ten najnowszy Garmin 1040 Solar, ale wcześniej nieco o jego poprzedniku 1030. Dlaczego zdecydowałem się wymienić tego Edge'a na takiego nieco nowszego? W końcu byłem zadowolony, czy też nie? Wreszcie, dlaczego ten sprzęt tyle kosztuje? Tyle co dobrej klasy telefon komórkowy. Głównym argumentem przemawiającym za wymianą Edge'a na takiego <laughs> nieco nowszego jest przede wszystkim moje gadżeciarstwo. W drugiej kolejności to będzie czas funkcjonowania przy życiu po naładowaniu baterii do pełna. Ten nowy ma wytrzymać w trybie oszczędzania energii nawet do 90 godzin jazdy. W teorii powiedzmy, że do 50. Ten sobie dobrze radził przez mniej więcej 20-25 godzin. W nim bateria jest jeszcze naprawdę, naprawdę w porządku, zwłaszcza że Garmin wymienił mi to urządzenie po pierwszym roku eksploatacji ze względu na pewne zakłócenia obrazu. Bez dyskusji. Wymieniamy na nowy. Refurb, ale nowy. To, co w tym Garminie mnie doprowadzało i bardzo często doprowadza do szału, to jest jego ślamazarność. Jest to urządzenie dla bardzo cierpliwych osób. Chciałbym przewinąć. Składam podanie. To był i jest naprawdę wstyd. Urządzenie, które kosztowało 2,5 tysiąca złotych, nigdy w życiu nie powinno w taki sposób pracować. To już smartfony za 700 są o wiele bardziej responsywne niż to coś. Ale jego ogromną zaletą było i jest właśnie to, że ma bardzo pojemną baterię i to, że ma też duży ekran. Muszę się Wam jeszcze przyznać bez bicia, że wielokrotnie Edge'a miałem ochotę wrzucić do rowu, odpiąć z uchwytu i zapomnieć o nim. Chyba najbardziej byłem wkurzony, jak biłem rekord podczas podjazdu pod przechybę, a nagle samo z siebie to urządzenie się po prostu wyłączyło. I po próbie ponownego uruchomienia okazało się, że on jest w ustawieniach fabrycznych. Jakby ktoś sobie mógł znaleźć najgorszą katastrofę, to oprócz jazdy z nim na plecach. Jedziesz, jesteś pod koniec segmentu, na kilometr pod factory reset in progress.
No to lecisz jeszcze raz.
Muszę jeszcze raz. Poczekacie?
No my pojedziemy na obiad.
Mam czasami wrażenie takie, że w Garminie wypuszczają jakąś aktualizację, która powinna być alfą czy też betą, ale dochodzą do wniosku, a w sumie, jeżeli coś jest skopane, to nam napiszą. No i przez to wielokrotnie zdarzało mi się tak, że ten Garmin po prostu fizycznie mnie zawodził. Ale chodzi tutaj o oprogramowanie. Z tego też względu, jak wyszedł Edge 1040, pomyślałem sobie, poczekam chwilkę, tak z rok.
Niech połatają soft, bo one nie są spójne ze sobą, te oprogramowania. Spotkałem też kilku przyjaciół, którzy już go posiadają i też tak samo zapytałem, czy są zadowoleni, czy są jakieś bugi, czy coś się dzieje z ekranem. Nie, wszystko jest milion razy lepiej. Potem ja sobie pomyślałem, że okej, to może spożytkuję na co tantiemy z wydanej książki i zrobię sobie gadżeciarski prezent. I będę razem z wami testować i razem z wami go pierwszy raz uruchomię. Jakie były moje pierwsze wrażenia podczas rozpakowywania tego pudełka? Na pewno to urządzenie wygląda nieco lepiej. Na pierwszy rzut oka widać, że to jest po prostu nowsza generacja. Też czuć wyraźnie, że to urządzenie jest odrobinę cięższe. Pozornie wydaje się też być bardziej płaskie. Na co w pierwszej chwili nie zwróciłem uwagi, to że też solidniej wykonany jest tylny zaczep, bo jest aluminiowy, a nie plastikowy, więc jest szansa, że nie będzie się wyrabiać. W pudełku standardowo jest uchwyt, a ponieważ jest to wersja Solar, to dodatkowo jest jeszcze etui i drugi uchwyt na rower MTB. To miłe z ich strony, ale nic więcej. Nie można tutaj liczyć na żadne dodatkowe czujniki. Jakość wyświetlanego obrazu, albo nawet sam wyświetlacz, jest chyba taki sam. Nie liczyłbym tutaj na rozdzielczość rodem z najnowszego iPhone'a albo jakiegoś Samsungowego smartfona. To ze względu na energooszczędność. Responsywność jest dużo większa. Jest teraz też port ładowania typu USB-C i co sprawdziłem, urządzenie dużo szybciej się ładuje, bo poprzedni Edge wymagał kilku godzin wręcz ładowania. Miałem okazję też sprawdzać, czy update oprogramowania będzie bolesny, czy bezbolesny, bo w moim poprzednim Garminie bywało tak, że wgrywając sobie najnowszą aktualizację, musiałem prosić znajomych, żeby poszli sobie na obiad. Porównałem też, jak długo urządzenie przechodzi z trybu całkowitego wyłączenia do trybu gotowości do jazdy. Nowy włącza się dużo szybciej, a stary był wolniejszy nawet od mikrofalówki podgrzewającej moje dietetyczne jedzenie. Co bardzo interesujące, okazuje się, że teraz o wiele mniej problematyczne jest przesiadanie się na nowy sprzęt. W chmurze zapisana jest baza identyfikatorów naszych czujników, jak i również nasze statystyki, ekrany danych, a nawet profile. Mało tego, Garmin pozazdrościł Wahoo i dał możliwość ustawiania personalizacji poszczególnych ekranów i funkcji poprzez smartfon.
Stąd też w kilka minut bez problemu udało mi się skonfigurować w pełni swoje urządzenie, dodając tylko kilka nowych funkcji, które nie były dostępne podczas eksploatacji poprzedniego Garmina. Teraz wyjdzie na to, że jestem walnięty albo mam rozdwojenie jaźni. No bo skoro z tego urządzenia nie byłem do końca zadowolony, to po co kupiłem następcę? Powinienem się obrazić. Trochę tak. To jest bardzo podobna sytuacja, jaka ma miejsce w przypadku ludzi, którzy zdecydowali się na coś od Apple'a. Kupujesz telefon, kupujesz komputer i nagle się okazuje, że ten ekosystem uzależnia. I dokładnie tak samo jest w moim przypadku. Kupiłem nowsze urządzenie z wiarą, że on będzie dużo lepszy. I na papierze, i na podstawie moich pierwszych wrażeń oraz tego, co mówią zaprzyjaźnieni kolarze, doszedłem do wniosku, okej, zaryzykuję. I z Garminem jest dosyć podobnie również jak z Applem, jeżeli chodzi o cenę. Tak, bo ten sprzęt jest cholernie drogi. Ten Garmin kosztuje 3,5 tysiąca złotych. Ten kosztował 2,5, ale inflacja, ale nieco nowszych technologii. Ładowanie solarne, którego nie było i które mam nadzieję, że będzie działać. Póki co ciężko jest to przetestować. Ktoś zada pytanie, kto może albo kto powinien kupować taki drogi licznik rowerowy. Jeżeli mamy zamiar jeździć dużo, jeżeli mamy zamiar korzystać sporo z nawigacji oraz kursów, które na przykład utworzyliśmy sobie na platformie Garmina albo na Stravie, to jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Duży ekran pozwala jeździć w każdych warunkach. Duża bateria pozwala, tak jak ja, być może pomyśleć o jakimś ultra. Ładowanie solarne tym bardziej jest w stanie w takiej sytuacji wspomóc i wydłużyć jeszcze działanie tej baterii o 45 minut na każdą godzinę w pełnym słońcu. Trochę w to nie wierzę. A prawda jest taka, że po prostu cieszę się jak dziecko, bo jestem gadżeciarzem, jestem dużym chłopczykiem. I rzecz jasna, to są tylko i wyłącznie pierwsze wrażenia. I rzecz oczywista, za tym wideo nie stoi żadna firma ani żadna agencja. Rzecz jasna, to są tylko i wyłącznie pierwsze wrażenia. To jest takie porównanie na pierwszy rzut oka, ale jak tylko ruszy sezon, pojeżdżę nieco więcej i też wtedy nieco więcej opowiem wam o tym, czy warto jest wydać 3,5 tysiąca złotych na licznik. Tak, wiem, jestem wariatem. Ale obiecuję, będę mniej jeść. Zaoszczędzę. Dziękuję, cześć.